Mamy dla Was kolejny ciekawy temat. Tajemnica jednodniowej głodówki otrzymała Nagrodę Nobla. Komórki w naszym organizmie ulegają ciągłemu rozpadowi, a następnie przetwarzają zniszczone elementy. W 2016 roku dr Yoshinori Ohsumi z Japonii otrzymał Nagrodę Nobla w dziedzinie fizjologii i medycyny za odkrycie mechanizmów tego procesu, który nazywa się autofagia. Co to takiego i jaki ma związek z głodówką? Wszystko zaraz wyjaśnimy, ale najpierw kliknij subskrybuj i włącz powiadomienia. Dołącz do nas na jasnej stronie życia. Prawdopodobnie już wiecie, że większość tkanek w naszym organizmie regularnie wymienia swoje komórki na nowe. Różnym narządom potrzeba innej ilości czasu na całkowitą regenerację, a komórki w niektórych tkankach nigdy nie są wymieniane na nowe. Ciekawe, co się dzieje z martwymi komórkami. Dr Ohsumi, japoński biolog komórkowy, poświęcił wiele lat na badanie tego, w jaki sposób ludzkie komórki pozbywają się odpadów. Naukowo proces ten nazywa się autofagią. Słowo to pochodzi od greckiego auto, czyli sam, i phagein, zjadać. Połączenie tych wyrazów wyjaśnia, że autofagia jest procesem samozjadania. Brzmi to nieco przerażająco i niepokojąco, ale bez strachu. To właśnie ten proces sprawia, że jesteśmy zdrowi. Osobą, która odkryła autofagię, był belgijski biochemik dr Christian de Duve. Za swoje odkrycia otrzymał Nagrodę Nobla w dziedzinie fizjologii i medycyny w 1974 roku. W latach 60. ubiegłego stulecia zaczął on badać tkanki wątroby i odkrył coś bardzo interesującego. Zauważył, że w komórkach znajdują się specjalne pęcherzyki zajmujące się recyklingiem. Później nazwano je lizosomami. Lizosomy są czymś w rodzaju żołądka komórek. Zawierają specjalne enzymy trawienne. Przy ich pomocy lizosomy trawią obumarłe lub uszkodzone tkanki, resztki jedzenia, bakterie, wirusy i inne śmieci zgromadzone w komórkach. Wszystkie te odpady są przetwarzane na nowe komórki i energię. To właśnie proces autofagii, który jest niezbędny do życia. Krótko mówiąc, dzięki lizosomom nasze ciało może rozkładać różne struktury białkowe na aminokwasy. Następnie ten, jakby to powiedzieć, budulec jest wykorzystywany do tworzenia nowych komórek. W tym miejscu zaczynamy zadawać sobie pytanie, czy faktycznie musimy jeść białko zwierzęce, żeby budować nowe komórki? Badania wskazują, że ludzie, którzy nie spożywają białek zwierzęcych, mają mniej więcej taką samą ilość białek i węglowodanów w układzie pokarmowym, jak ci, którzy jedzą.
Łatwo można wyjaśnić tę tajemnicę. Organizm wykorzystuje wcześniej zmagazynowane białka w formie obumarłych i uszkodzonych komórek i bakterii. Każdego dnia nasze ciało musi wymienić ponad 198-283 gramy białka. Przeciętny człowiek zjada około 71 gramów białka dziennie. To za mało, żeby zbudować nowe komórki. W tym miejscu na scenę wkracza proces autofagii. Dzięki przetworzeniu białkowych śmieci organizm zapewnia sobie wystarczającą ilość białka. Jeśli proces autofagii nie funkcjonuje prawidłowo, u danej osoby może pojawić się cukrzyca typu 2, choroba Parkinsona, niektóre choroby wieku podeszłego, a nawet rak. Chodzi o to, że gdy nie działa naturalny mechanizm utylizacji, uszkodzone komórki i ich części zaczynają gromadzić się w organizmie, co prowadzi do trudności ze zwalczaniem komórek nowotworowych i komórek zainfekowanych niebezpiecznymi wirusami i bakteriami. A to prosta droga do różnych poważnych chorób. Dr Ohsumi odkrył, że proces autofagii przybiera na sile, gdy organizm znajduje się pod wpływem stresu. Takim stresem może być post, ograniczanie kalorii, a nawet głodówka. W takiej sytuacji komórki zaczynają wykorzystywać odpady komórkowe, w tym patogeniczne bakterie, do wytworzenia energii i budowy nowych komórek. Wasze ciało ciężko pracuje, żeby odbudować ilość białka, a przy okazji się oczyszcza. We wszystkich swoich badaniach dr Ohsumi wykorzystywał głodówkę i post, żeby zachęcić organizm do intensywnego rozkładu toksycznych komórek i pozbycia się zbędnych odpadów. Okazuje się, że gdy pościmy, nasze komórki żyją dłużej i produkują więcej energii. W organizmie pojawia się mniej stanów zapalnych. Ponadto, gdy ograniczamy liczbę spożywanych kalorii, poziom tlenku azotu w organizmie rośnie, a tlenek azotu jest związkiem, który pomaga oczyścić i odmłodzić nasze ciało. Jak widzicie, przerywany post, czyli przeplatające się okresy jedzenia i poszczenia, pomaga organizmowi oczyścić się. Dodatkowo ułatwia pozbycie się wagi i przyspiesza metabolizm. Ta metoda niesie ze sobą wiele korzyści zdrowotnych, takich jak mniejsze ryzyko chorób serca, problemów neurologicznych i cukrzycy, a także mniejsze stany zapalne, stres oksydacyjny i ciśnienie krwi. Oprócz tego okresowa głodówka chroni przed rakiem, przedłuża długość życia i reguluje poziom cholesterolu. Są różne rodzaje głodówek. Możecie wybrać strategię, która najbardziej Wam odpowiada. Post 24-godzinny. Jeśli zdecydujecie się na tę metodę, wybierzcie dowolny dzień tygodnia, w którym nic nie będziecie jeść. Albo inaczej, możecie zjeść śniadanie, na przykład w poniedziałek o 8 rano, a następny posiłek spożyć dopiero o 8 rano we wtorek.
Post co drugi dzień. W tym przypadku należy jeść normalnie jednego dnia, a pościć następnego. Nie oznacza to, że nie wolno wam nic jeść w dniu głodówki. Jeśli zwykle spożywacie 2000 kalorii, w dniu postu ograniczcie ich ilość do 500. Co ciekawe, w grupie osób, które ograniczyły spożycie kalorii o 20%, w ciągu 2-6 lat zaobserwowano znaczną poprawę poziomu cukru we krwi, ciśnienia i cholesterolu. Co więcej, prawie wszystkim udało się ustabilizować swoją wagę. Pomijanie posiłków. Jeśli dopiero zaczynacie swoją przygodę z głodówką i jesteście trochę przerażeni taką dietą, zacznijcie od pomijania niektórych posiłków. Generalnie, aby podkręcić metabolizm i uruchomić procesy oczyszczania organizmu, wystarczy zrezygnować z jednego posiłku dziennie. Pamiętajcie tylko, że nie powinniście jeść dwa razy tyle na następny. Dzienne okno żywieniowe. Dzienne okno żywieniowe oznacza, że można jeść przez 8 godzin dziennie w każdym dniu tygodnia. Inna nazwa tej metody to dieta 16:8, ponieważ wszystkie posiłki spożywamy w ciągu 8 godzin, a przez resztę czasu nic nie jemy. Jeżeli wcześniej nie próbowaliście tej metody, to zacznijcie od dłuższego okna żywieniowego. Możecie zjeść śniadanie o 8 rano, a kolację o 18. W ten sposób zostaniecie bez jedzenia tylko przez 14 godzin. Kiedy przyzwyczaicie się do tego sposobu odżywiania, możecie skrócić ten czas. Jednodniowy post na wodzie. Wybór tej strategii oznacza, że wybieracie jeden dzień w tygodniu i pijecie wtedy wyłącznie wodę lub świeże soki bez cukru. Wiosna to najlepszy czas na tego typu głodówkę, ale możecie stosować tę dietę przez cały rok. Jest jeszcze jeden ciekawy wniosek, jaki można wysnuć z tego badania. Wbrew powszechnej opinii wegetarianie nie cierpią na niedobór białka zwierzęcego, po prostu uzupełniają je w inny sposób. Oczywiście każdy sam decyduje o tym, czy chce jeść mięso, czy nie, ale nawet jeśli nie jesteście na diecie wegetariańskiej, dobrze jest od czasu do czasu zafundować sobie dzień bez białek zwierzęcych. Chodzi o to, że gdy dostarczacie białka zwierzęce ze spożywanego mięsa i sera czy wypijanego mleka, wasz organizm nie ma motywacji do przetwarzania białka z martwych komórek. Proces autofagii i odnowy komórek nie rozpoczyna się, a organizm dalej sam się zatruwa. Dlatego jeśli nie macie ochoty na post i mniejsze spożycie kalorii, to przynajmniej rozważcie opcję kilku dni w tygodniu bez białek zwierzęcych. W jaki sposób próbowaliście oczyścić swój organizm z toksyn? Opowiedzcie nam o swoich doświadczeniach w komentarzach poniżej. Kliknij subskrybuj, udostępnij ten filmik znajomym i włącz powiadomienia. Przenieś się na jasną stronę życia.